Bodajże. Nie, sprzed... Wow, nagrałem to. Ale lecą krople duże. Pomimo wiatru z tamtej strony, ten układ burzowy nadciąga w tę stronę. Dziwne trochę. Nie wiem, pewnie nas minie. Pójdę tam. Zobaczymy. Na razie żadnych władowań widocznych. Jedynie na radarze. Na Blitzortungu. To taki jakby radar, więc nic, no. Tak czy siak tam też się coś tworzy, więc pewnie będzie dzisiaj okazja na bardzo dużą burzę w nocy. Tam się tworzą kolejne komórki. Nie no, żadnego pioruna już tu nie będzie niestety. Szkoda. Ale chociaż taki system tutaj nadciąga, więc może w nocy coś być. Co to jest chmura jakaś dziwna. Kurde, ale to jest normalnie piękna komórka burzowa ta tutaj. Strasznie wieje z tamtej strony. Masakra. Anglia. To jest malutki opad. Już na razie bez wiatru. To mnie ciekawi, co to jest. Było blisko.
Bliziutko. Tam widzimy smugi opadowe, dobrze je widać na kamerce. Ale piorunów na razie brak. Uderzają już w Trybszu, więc niedaleko, to jest za Czarną Górą. Jeżeli przejdą Czarną Górę, to będą zaraz tutaj uderzać. Jak taki pieprznie tutaj jeden, to ja po prostu lecę do domu. <laughs> To nie mikroburst? Ty kurde, nie wiem. Tam widzicie, że to ciemne. Co to jest? Ej, to nie wyszło przypadkiem chmury szelfowej? Kurde, nie wiem. Ciekawe to wygląda tak czy siak. A może to jest ta... Nie wiem, czy to przypadkiem nie jest ta... O kurde. Nie mogę sobie przypomnieć teraz nazwy. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem ta... Wall Cloud. Ale tam normalnie nawala tym deszczem. Na radarze to już normalnie taka czerwona odbiciowość, że masakra. To wygląda trochę groźnie, powiem. To wygląda bardzo groźnie. To jest chyba ta chmura szelfowa, ale nie jestem pewien. Woo! To idzie w moją stronę, tak jakby w moją w sumie. Uuu. Ja. Nie widać na razie żadnych widocznych piorunów. Wow. Wygląda to pięknie. Tak więc ponownie to nas... Tak, to się przesuwa w tamtą stronę, to idzie na rzepiska najbardziej. To znowu nas zahaczy tylko. Niestety. Niestety to znowu tylko nas zahaczy. Ale widok piękny. Wow, niesamowicie to wygląda. I może ja już się będę stąd zabierał? Jak tam leje? Tak więc ten układ się na nas nasuwa właśnie w tym momencie. Idzie to centralnie czoło na mnie. Utworzył się piękny taki jakby shelf cloud. Co widzicie tutaj. I raz tylko się błysnęło, ale to nie nagrałem. Ten deszcz idzie w moją stronę.
Ło! Jaki piorun! Wow, gałęzie lecą! Myślałem, że zostałem gradem, na szczęście nie. W nocy jest maksymalna odbiciowość, to idzie do nas. O Boże, czy to mikroburst? Czy to dowburst? O matko! Nara! Co? Dobra! Leć do domu! Ja, ale mnie zmoczyło, cały mam mokry telefon. Piękna chmura szelfowa nadeszła.